To jedziemy z tematem. Kaponowanie Beriew B12. Kładę jedną warstwę kaponu i w ten sposób zabezpieczę, to znaczy zabezpieczę. No, dla mnie jest to takie zaimpregnowanie po prostu przed jakimś niechcianym starciem tego farby, która jest, druku, który pokrywa model. I tu mi się wydaje, że jedna warstwa tylko wystarczy, także jest to troszeczkę, trzeba się troszeczkę nawąchać tego kaponu, no ale 13 arkuszy i to już jest praktycznie przedostatni arkusz, także kończę i do wyschnięcia. Także już zaczynamy, zaczynamy. Wkrótce na kanale pierwsze detale, które pojawią się już złożone, ale to jeszcze troszeczkę potrwa.